Jest tak w Europie, że wszystkie zabytkowe, inspirujące miejsca wypełniają się sztuką i Tarnów jest absolutnie predestynowany do tego, żeby w tym szczególnym okresie, właśnie wczesną wiosną, kiedy przygotowujemy się do Wielkanocy, słuchać pięknej muzyki. Otóż historia o śmierci Chrystusa bardzo inspirowała kompozytorów i wielu z nich pisało naprawdę znakomitą muzykę, która dzisiaj jest absolutnie prawdziwą, taką głęboką wartością, którą warto poznać, a myślę, że ten wczesnowiosenny czas jest bardzo, bardzo do tego odpowiedni.
Muzyka Bacha bardzo często kojarzona jest z taką bezduszną matematyką. Bardzo często spotkałem się z opinią, że Bach to był kompozytor, który w zasadzie bardzo intelektualnie komponował swoje utwory, że te utwory nie przemawiają do emocji, nie przemawiają do uczuć, nie przemawiają do zmysłów. To jest nieprawda, albo może to jest prawda w wypadku niewielkiej części spuścizny Bacha. Istnieje spuścizna, która jest bardzo atrakcyjna i która zasługuje właśnie na taką prezentację uwypuklającą emocjonalność tej muzyki.
È un pezzo musicale estremamente intenso, è imperniato sul dolore della madre che soffre, appunto, e il dolore della madre è raccontato in tutta l'opera. In tutto lo Stabat Mater quello che viene fuori sono gli intervalli di seconda, sono le dissonanze, e le dissonanze sono il dolore.
Odbiór, atmosfera na koncertach, skupienie jest dość niezwykłe, to znaczy wydaje mi się, że jest w publiczności tarnowskiej coś niezwykle szczerego i takiego, co może i dzisiaj nie zawsze można spotkać, ponieważ Jak to pisze Stasiuk, pisarz, który mieszka stosunkowo niedaleko. Dzisiaj są takie czasy, że mamy do czynienia z triumfem symbolu nad treścią, nad życiem i być może właśnie tutaj na szczęście jest odwrotnie.